Cześć moi drodzy, z tej strony Akvez i witam was bardzo gorąco na Santori RPG. Chciałem bardzo gorąco podziękować wam za 2000 subskrypcji, jest to mega osiągnięcie. Mam nadzieję, że będziemy się bardziej rozwijać, że będziemy lecieć do góry, że jakość tych materiałów będzie na dużo wyższym poziomie. I właśnie z tej okazji postanowiłem zorganizować dla was konkurs. Początkowo w puli będzie 1000 punktów premium oraz pół miliona gotówki. Wszystko będzie się zwiększało w zależności, ile zostawicie polubień. Jedno polubienie to 7,5 tysiąca do puli, czyli wiecie, na przykład 70 polubień będzie, czyli 525 tysięcy wlatuje do tej puli, no to będziemy mieli 1 025 000, tak? Prosta matematyka. To samo z punktami premium, tylko że punkty premium to będziemy stopniowo, na przykład co 50 lajków 1000 punktów premium rozdamy. Zobaczymy, jak to będzie szło. Też nie chcę mówić, że jakieś niekolosalne po prostu wyniki, ale myślę, że do 2000 punktów premium spokojnie dojedziemy, jeśli będzie wysoka aktywność. Wygrać będą mogły 3 osoby, a tak dokładnie 4. Zrobimy sobie czwarte miejsce i będzie to nagroda pocieszenia, która otrzyma jakiś pojazd. A już wam tłumaczę, jak wyglądają zasady, jak po prostu wziąć udział w konkursie. Zasady są bardzo banalne, wystarczy zostawić polubienie pod tym materiałem, zostawić publiczną subskrypcję. Oczywiście będę to weryfikował, czy ktoś subskrybuje mnie, czy nie, bo wiadomo, często ludzie piszą, że mnie subskrybują, ale na przykład mają prywatne subskrypcje albo mają publiczne, a naprawdę nie subskrybują, więc to będzie weryfikowane. I muszą napisać komentarz po prostu, biorę udział, swój nick oraz swoje UID. Dzięki temu będę mógł po prostu łatwiej z wami się skontaktować. Nagroda pocieszenia, jak to nagroda pocieszenia? Nie będzie jakoś tutaj mega duża, ale też nie będzie taka, wiecie, mała, tak? To będzie pojazd z takiej troszeczkę średniej półki cenowej, no tak mniej więcej. No zobaczymy oczywiście, jak będzie aktywność wyglądała. A żeby wziąć udział tak jakby na nagrodę dodatkową, musicie zostawić komentarz oraz lajka pod jakimś materiałem Santori RPG. I to tyle. I będziemy sobie losować, może rozdamy dwa pojazdy, zobaczymy. No mówię, wszystko będzie zależało od waszej aktywności. No i tak jak każdy twórca po prostu zareklamuje swojego reflinka. Bardzo gorąco zachęcam was do kliknięcia F2, polecanie i wpisanie mojego kodu. Dzięki temu otrzymasz 75 tysięcy i ja otrzymam 75 tysięcy, czyli tak naprawdę oboje robimy biznes, nikt nie traci, ja będę szczęśliwy, ty będziesz szczęśliwy, ty będziesz miał pieniążki na start, więc myślę, że warto trochę dołożyć i będziecie mogli sobie na przykład zakupić punkty premium, aby zakupić sobie konto premium. Ale oczywiście, jeśli bierzecie udział w konkursie, no to nie musicie już kupować punktów premium, tak? Ogólnie punkty premium są dość drogie, bo 100 punktów premium kosztuje w przedziale od 400 do 460k. W tym mniej więcej przedziale ludzie sprzedają, więc jest to naprawdę bardzo dużo. A my chcemy ich rozdać aż, ja chcę rozdać ich aż 2000, więc myślę, że to jest dobry konkursik. Chciałbym tak na szybko dodać, że we wtorek bądź w poniedziałek pojawi się materiał odnośnie najlepszych prac pod względem expa oraz gotówki, więc myślę, że warto obejrzeć taki poradnik. Sporo osób pisało do mnie, gdzie właśnie warto pracować na start, więc po prostu wyczekujcie tego materiału. Oczywiście warto też dołączyć na mojego Discorda Wariata Akvez'a, na grupkę na Facebooku oraz na fanpage'a, bo po prostu wtedy będziecie na bieżąco, bo sama subskrypcja nie daje wam jakby pełnej aktywności, bo nie każdy dostaje powiadomienia. Wiemy, jak to jest z tą aktywnością na YouTube z wyświetlaniem się, nawet jeśli zostawicie dzwoneczek, no różnie, tak? A tam wejdziecie i będziecie mieli po prostu czarno na białym, że coś jest. Dobra, dziękuję, że byliście ze mną do końca materiału. Mam nadzieję, że uda wam się wygrać, że będzie dużo lajków i będę mógł dorzucać jeszcze, nie wiem, gotóweczkę, punkty premium i że wszystko będzie fajnie. Miłego weekendu, cześć.